Siemaneczko, z strony Vernnex i dzisiaj nagrywam z Ciastkiem na naszym wspólnym kanale, czyli Ciastek i Vernnex. I dzisiaj razem sobie zadajemy pytania. Przed tym zostawcie łapeczkę i subskrypcję i Ciastek, przywitaj się.
Siema.
Ciastek obecnie teraz jest operatorem, ale za chwilę po jego pytaniach, które on będzie mi zadawał, będzie zmiana. Teraz zadaj, na, zadaj mi pytanie pierwsze.
Ile masz lat?
Obecnie mam czternaście lat.
Dobra, wracamy po przerwie.
Wracamy po przerwie. Teraz zadajesz mi kolejne pytanie.
A... A łapka w górę, łapka w górę i subskrypcja. Zostawcie taką łapkę jak Vernnex tam na dole. No.
Tam jest suba.
Dobra.
I dzwona!
Jaki jest twój cel życiowy na YouTubie?
Mój cel życiowy na YouTubie to jest dziesięć tysięcy subskrypcji.
Okej. Okay. A jaki masz plan na życie, jak ci się nie uda z YouTube'em?
Jak nie uda mi się z YouTube'em, to zostanę mechanikiem.
Dobra. Dobra, teraz ja jestem. No, Vernnex, zaczynaj.
E, teraz e, Ciastek zadaje pytania, bo on się lekko wstydzi, ale bo jest e, pierwszy raz taka, tak po prostu...
Jak ja zadaję pytanie?
Ja teraz zadaję pytania. Ile masz ty lat teraz?
piętnaście.
E, piętnaście, dobra. E, a w ogóle przed pytaniem drugim powiedz, o co widzowie muszę zostawić.
Subskrypcję i łapkę w górę i napiszcie komentarz.
Pokaż rączką.
Tak. Łapkę w górę i subskrypcję na dole.
I, i tam na dole subskrypcję. I dzwoneczek dyn dyn dyn.
Tak.
I drugie pytanie to... No jaki twój jest cel na YouTubie?
Na razie sto subskrypcji.
Na razie sto subskrypcji.
Jak mi się uda, to później będę planował coś z YouTube'em jeszcze.
Do... Dobijamy sto subskrypcji u Ciastka Im Games, a u mnie dobijamy tysiąc. Nie, dwieście na razie.
Tak.
No. I trzecie pytanie to jest... Yy, yy, czy, czy chcesz, czy YouTube to jest twój główny cel? Czy chcesz jeszcze, czy, czy z YouTube'em jeszcze robić? Czy tylko będziesz, jak, jak ci wyjdzie, to tylko będziesz nagrywał YouTube'a, czy jeszcze jakiś jest twój główny cel? Może to.
Jakbym miał lepszy, jakbym, jak ogarnę sobie lepszy sprzęt, to mam zamiar może na, na Twitchu coś ponagrywać.
Że będziesz na Twitchu nagrywał też.
Tak, streamować.
Ja na Twitchu w ogóle też zapraszam na mojego Twitcha, bo ja mam Twitcha. Ja mam Verne, Vernnex, podłoga official. Mam w Twitcha.
Vernnex Podłoga Official.
No to to wszystkie do ciebie pytania.
Dobra.
Yy, kończymy filmik i ty się też trochę, ja ty pierwszy.
Tak. Tak, mam nadzieję, że wam się spodobał.
Mam nadzieję, że wam się spodobał.
Możecie dodawać więcej pytań.
Zada Właśnie wy, będziemy robić Q and A na tym kanale.
No. Tak. No.
Zadawajcie pytania i zostawcie sub, suba, tak, łapkę w górę i tam na dole subskrypcję i dyn, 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 dzwoneczkę, żeby wam się nie ominęły takie jeszcze jedne odcinki.
Tak. Tak.
I tam tu jest boisko.
Tak. Yellow.